Dzisiejszego wieczora w przestrzeni galeryjnej poczujemy się równie osaczeni przez informacje, co w rzeczywistości. Przekaz zbombarduje nas ze wszystkich stron.
Tutaj mamy do czynienia z taką namacalną dosłownością, fizyczną twardością czegoś, co jest najczęściej też ulotne.
To już kolejna odsłona cyklu Post artystki Anny Kutery. Wystawa Dżungla, czyli post gazetowej miłości, odnosi się bezpośrednio do refleksji na temat mass mediów i do odbioru gradu informacji przez społeczeństwo.
To już czwarte czy piąte pokolenie, które nie może się obejść bez tych mass mediów, więc w tej miłości tkwimy, bo nie możemy się z nią rozstać, jak gdyby z mass mediami nie możemy się rozstać.
Ten silny związek na co dzień uruchomił w artystce chęć komentarza.
Trzeba trochę oddechu i z dystansu, żeby móc jakoś sensownie podejść do informacji zawartych w mass mediach, jak i do porad, które mass media nam udzielają.
Refleksje na temat mass mediów nie zawsze pozytywne, jak reakcja na informację, która może graniczyć z bezsennością. Stąd spośród strzępków gazet wyłażą brudy.
Są rodzajem takiego zgryźliwego, ironicznego komentarza, dopowiedzenia do tego, czym są media, czym jest komunikowanie, czym jest współczesna informacja.
Wernisaż wystawy, którą w BWA będzie można oglądać do końca lutego, dziś o 19:00.